Cześć, jestem Filip, uczeń klasy piątej Szkoły Podstawowej w Studzianie i pokażę Wam, jak poruszają się fale dźwiękowe. Do tego doświadczenia będą potrzebne nam butelka, której denko już otwieram wcześniej, świeczka, gumka, foliowy worek i zapałki. A więc zaczynamy. Bierzemy butelkę, na nią nakładamy worek i przymocowujemy go gumką. I mamy taki prymitywny bębenek. Następnie zapalamy świeczkę. A teraz, gdy uderzę tutaj w ten bębenek i od, odsunę go od, od płomienia, i gdy uderzę, on zacznie się ruszać, dlatego, bo fale dźwiękowe przemieszczają się między tymi wszystkimi drobinami powietrza, przeskakują przez nie i uderzają w ten płomień, powodując tak jakby lekki podmuch. Zaś jeśli bliżej przystawię nasz bębenek i uderzę w niego, świeczka zgaśnie, bo energiczne wypłynięcie tych wszystkich fal zgasi nasz płomień. Tak poruszają się fale dźwiękowe. Dziękuję za uwagę, do widzenia.